Waszej nauki szczególnie wpłynęła działalność szkolnych organizacji oraz osób, które były zaangażowane w różne formy tej pozalekcyjnej działalności. To właśnie ci uczniowie współtworzyli wizerunek drugiego liceum ogólnokształcącego. Za pracę pragniemy podziękować ustępującemu samorządowi. Zapraszamy na scenę opiekuna samorządu uczniowskiego, pana profesora Łukasza Januszkę.
Nie, bo twoja lista mnie zawiodła. Dzień dobry Państwu. Chciałem podziękować rocznikowi, który, tak jak już powiedziałem wcześniej, jeśli chodzi o wszystkie samorządy, a już kilkanaście ich żegnałem, była to grupa najdłużej trzymająca władzę, tak, bo pandemia spowodowała to, że samorząd ten urzędował przez ponad rok. Przeszliśmy razem i przez super zabawy, imprezy, bo sami wiecie, że to samorząd w większości był odpowiedzialny za imprezy towarzyszące. Nie mówię o balu niepodległościowym, żeby ktoś mi zaraz nie zarzucił, że to też organizował samorząd, ale licealia, P22, Dzień Dziecka i wiele, wiele innych. Mam nadzieję, że mimo tych 15 miesięcy, jak pan dyrektor powiedział, w tej szkole zdążyliście się również nie tylko pouczyć, ale również pobawić. Wyczytam listę nazwisk 17, z tym, że część już odebrała swoje nagrody w pierwszej turze, więc zapraszam tych, którzy zostaną wyczytani i są obecni na sali. Nadia Ciesielska, Michał Karolak, Stasiu Dudzik, Oliwia Trębicka, Nikola Gacek, Nikola Sobczak, Gniewko Grzybowski, Jakub Jabłoński, Julka Gandurska, Kuba Wolski, Martyna Mielcarek, Maja Duniecka, Rafał Rynicki, Sebastian Dera, Michał Moczulski. Jeszcze raz nazwisko Zuzia Januszka. Zapraszam na scenę, kochani. Tak, należą im się brawa, kochani, tak? Powiem wam jeszcze, nie wiem, chyba 20. raz już żegnam ten samorząd i pierwszy raz mi się zdarzyło, że ja również dostałem od nich prezent, także jest dla mnie szczególny. Dziękuję bardzo jeszcze raz.
Dziękujemy. Nieśli pomoc drugiemu człowiekowi, działając przez 3 lata w Szkolnej Służbie Medycznej. Zapraszamy na scenę panią profesor Emilię Wróbel, opiekuna Joannitów, i prosimy o wręczenie nagród obecnym Joannitom.
Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, w imieniu dyrekcji oraz nauczycieli składam najserdeczniejsze podziękowania za trzyletnią współpracę z Joanitami. Czuję,